Zaczynamy mecz Liquid versus LYNN Vision, gdzie gra Stary i ekipa. Sami wiecie, że są groźni. Jest Das, Stary ostatnio spraya takiego walnął i mamy podkrócenie mida. Liquid po stronie Tero i po stronie CT drużyna Starego i rodzinki. Mamy smoka na mida, pala gala i mieli wejść galą, ale zobaczcie, że Westmelon już z fragiem. I tu Zakr jest w dolnym, zobaczymy, czy będą się w ogóle go spodziewali. Wyjście longiem, Emilia w szoku, chciał przejąć tą pozycję, musiał przejąć, przynajmniej jednego fraga zdobyć. Tu w smoku kryje się Nerd, zobaczymy, czy da radę fraga zdobyć. No nie daje, chociaż tylko jednego dał radę, myślałem, że żadnego. Jednak stary odpowiedział. 3 na 3 sytuacja, twist z eliminacją, od longa już idzie stary i zaraz zobaczymy. No jednak siuchy lepszy i runda pistoletowa będzie chyba leciała na konto Liquid. Zobaczymy, czy Westmelon da radę ukąsić kogoś. No niestety nie. 1-0 dla Liquid po stronie Tero, gdzie gra Siuchy, widzowie, i Ultimate. Trzeba im kibicować przede wszystkim. Siuchy i Ultimate mają wygrać Majora, tak samo jak Snax i Hades i Taz, więc no kibicujemy polskim zawodnikom na Majorze. Tak samo Neoface. Też byśmy chcieli, żeby wygrał. Ten smoke tu był nietrafiony, bo gość zablokował z LYNN Vision, bo tu był smoke, palak na galę, mieli wyjść z zakrętu i wejść tą galą, dlatego się zjęła runda troszkę. I miał być split po prostu galą z longiem, bardzo szybki, prosty pistol, bardzo popularny. Zobaczymy, co Siuchy tutaj wykombinuje teraz ekipą. Już przejmowanie gali jest, mid cały przejęty, dolny też. Zobaczmy, że tutaj ustawienie na longu jest dwójkowe z 5-7-ami. No powiem wam szczerze, jeszcze dwóch na BS-ie A jest i te wyjście, o jest, o jest. Jest eliminacja jedna Westmelona, Emilia, no jednak nie zdobywa fraga. A mógł zdobyć jeszcze. Więc no te wejście jest już zatrzymane, jest powrót na mida, ale najlepsza możliwość było wejście galą właśnie. Ultimate z fragiem i czy będzie przyspieszenie midem? Możliwe. Poleci fake? Raczej fake poleci. I będzie rotacja do trupa, bardzo mądry call od Siuchego, ale tu ekipa wraca, już też powinni słyszeć to zawodnicy Liquid. Poleciał fake jakiś z gali, no nic nie poleciało, ty masz smoke'a, Nerds, to fejkuj w tym momencie. Właśnie dobrze teraz poleciał fake, no i Westmelon. Maksymalnie jedną eliminację może zdobyć, nie może więcej zdobyć na pewno, czy NAF to sprawdzi? No jednak sprawdza, ale no dwie eliminacje, no niestety też Ultimate nie trafia, zmienia broń, ładnie Nerd z eliminacją i chuja, kurwa, no musi zacząć wypierać, no. No i widzowie, mamy rundę z fiuta, niestety, mamy rundę z fiuta, ale ja to i tak zapiszę, wiadomo. No, zdarza się nawet najlepszym. Nie no, gościu za dużo zrobił, no nie oszukujmy się, nie? Gościu za dużo zrobił. Od razu do pomocy jest Zakr. Emilia też z jedną eliminacją. Ten z tej paczki na B, nikt tego nie sprawdził. Od razu powinien pójść refrag. Nie rozumiem, czemu tam nikt nie zrefragował Westmelona. Tam Westmelon chyba stał, nie? Wyjście z gali, zobaczmy, czy Ultimate kogoś ustrzeli, ale nejdzik, ale zabolał, ja pierdolę. No, zobaczmy, no tu Zakr, prosta eliminacja. Następna eliminacja od Zakra, no i 2 do 1, niestety. No, powiem wam szczerze, że zobaczymy, jak ten mecz się potoczy, bo zawsze jak wygrasz Forza, to jest tak rozjebana ekonomia, że szok już wtedy. Już do końca meczu. Pistolet jak przegrasz, to jeszcze nie jest tak rozjebana ekonomia, a tak to jest tragedia. Zobaczmy, będzie duelował się. Zakr, no jednak on nie boi się, strzela się. Kalm, bardzo agresywna gra pod BSMB, z MP9. No stary, jak na razie tutaj Sigma można powiedzieć. Teraz LYNN Vision wygra ten turniej, to już w ogóle kurwa to fenomen jakiś. Mamy wyjście midem. Zobaczmy, ktoś patrzy tego mida. No patrzy Zakr tego mida. O, zauważył Ultimate'a. O, Zakr bez problemu trafia. Wiemy, że no z tej snajperki jest bardzo mocny, ale no rewanżuje się mu Ultimate. Stary z fragiem na długą odległość, można powiedzieć. Westmelon to samo na midzie. Będzie walczył. Czy z gali ktoś jest? No z gali nikogo nie ma, bo grają po BS-ach. Ale Westmelon się nie boi, kurwa. Wejście galą. No też czekają drużyna Liquid, aż stanci wyrzucą się z granatów, już trochę tej ekonomii. Zmniejszy tą ekonomię. Chociaż Nerd, no zblokował starego, to jest i... Myślałem, że do Pokeball będzie, a jednak nie ma. No bombę podłożą to będzie bardzo dużo. No jest bomba podkładana. No i Liquid zrobiło plan na tych blokach. Zrobili plan. Nerd nie trafia dwa razy, ale Emilia tutaj z Westmelonem wygrywają rundę. Mamy 3 do 1. No i bomba podłożona i ta ekonomia już troszkę się naprawi na pewno w tym momencie. Gdyby bomby nie było, to by była tragedia. No dobra, 3 do 1. Ultimate znowu ze scoutem, bo jednak kupił w poprzedniej rundzie scouta. Nie wiem, w ogóle dziwny ten buy jest tego jednego scouta dla mnie. Bardzo dziwny jest na tym daście, że on musi znowu grać scouta i nie ma AWP. Siuchy, zobaczcie, Nerd, to przepraszam, przejmuje już galę bardzo blisko, a tu Westmelon na blisko. Zobaczmy, czy doleciał smoke na bramę, okej, myślałem, że nie doleci, Nerd też wskoczy na tego Xboxa. Było fake przejęcie longa od Liquid i zobaczcie, że tu stary z Zakrem podchodzą do gali. Czy poleci flash? Poleciał flash, snajper nie trafił, no ale Siuchy kasuje jedną osobę, zaraz zobaczymy, czy druga osoba padnie, jednak nie, no nie przyspieszył, poleciał smoke od Emilii, no i czy będzie wyjście midem? No powinien być fake na mida, imo i wejście galą, albo longa w drugie tempo, imo, najlepsza możliwa opcja, żeby troszkę wywrzeć presji na midzie. Poleciał smoke właśnie, poleciał też smoke na wyjście B, nie, jednak nie, ale Naf tu jest gotowy do wejścia w ogóle pod B i cała ekipa tu się, zobaczcie, zbiera. Siuchy też jeszcze da smoka 3-2B, ale tu bardzo mądrze gra Emilia, sprawdza galę. Zobaczymy, czy Siuchy padnie, zaraz będzie widział Emilia, że tu poleciał smoke 3-2B.
No i zobaczmy. Kalm już zespotowany. Bomba też chyba była zespotowana, ale zobaczcie, że Emilia zdobywa fraga na midzie, na Siuchym. Bardzo ważna eliminacja, jest wyjście B. Powiem wam, że dziwny call, bardzo dziwny call od Siuchego w tym momencie. Jak pod TB wracali, zobaczymy, czy Naf będzie się spodziewał jeszcze jednego zawodnika. No nie spodziewa się. Emilia łapie fraga na midzie z AWP. Zostaje sam Ultimate, który no też wykutę 4 do 1, ale piach gra te Liquid, ja pierdolę, jaki piach oni grają, no nie da się oglądać. No tu potrzebna jest przerwa. Ja wam powiem szczerze, że oni to grają tragedię. Co to za call był, żeby wrócić ekipą pod B? Dziwny. Dziwny call, ponieważ gościu padł z A, no nie? Zabili gościa z A, starego, zobaczyli AWP na A, no to może być jedna osoba maksymalnie na longu, no nie? No to przejmujesz tą galę i kurwa musisz więcej pofejkować, no taki fake to jest... To musi być gala zajęta do końca. Twist też w ogóle wrócił na tego longa, przez długi czas go nie było. No nie wiem, dziwna sytuacja, naprawdę dziwna sytuacja. Nie wiem, co tu się stało w tym momencie. Bardzo długo w ogóle to trwało, te wejście, bardzo długo. Druga sprawa, jak już nawet dał takiego kola, to uważam, że Siuchy wychodząc mida, był już w tym miejscu, to on już dawno powinien być na wyjściu. On już dawno powinien napisać osoby z B razem. Siuchy tutaj łapie kontakt i ci już wychodzą, wiecie, z dwóch stron. Ale Ultimate w ogóle z fragiem na snajper, w ogóle snajpera zabił, podniósł to AWP, może mu się uda. Brawo, a Nerds teraz podniósł AWP, myślałem, że to Ultimate podniósł, to Nerds jednak. Aż no wiadomo, to nie jest snajper, wiadomo, na podwójnym zoomie tak blisko, to powiem wam, że aż jestem w szoku, ale Emilia za BS-em, czy będzie runda z fiuta? Dobre flesze lecą też od Westmelona, no jednak Ultimate jeszcze z jedną eliminacją. I zostaje sam Naf. I zobaczmy, czemu nie wychylasz, ty preloaduje, co ty k***a robisz? Nie wiem, ja nie wiem, co ten Naf robi. Typ reloaduje broń, zamiast wychylić od razu. Nie wiem, nie jestem w stanie stwierdzić, że on nie wykorzysta takiej okazji. Dziwna sytuacja w ogóle. To igluje, to Siuchy igluje, no, ale powiem wam szczerze, że te iglowanie jego wygląda średnio. Naprawdę średnio wygląda. Też ten Liquid gra jakoś dziwnie. Naprawdę. Za dużo struktur, widzowie, za dużo struktur właśnie. Tutaj widać, że te struktury jednak na taką drużynę jak LYNN Vision trzeba grać trochę zwierzyńca, no nie? Uważam. No trzeba troszkę zwierzyńca pograć. Przez struktury, tak, tak, no niestety. Wyszedłem, runda wygrana, ja może meczu nie mogę oglądać. Może Siuchy wie, że ja oglądam jego mecz, może tam osranie leci. W ogóle Westmelon, zobaczcie, Westmelon 14-3 statystyki. Bardzo dobrze mu idzie w tym meczu. Popatrzmy Ultimate'a, co on tutaj zrobi. Teraz AWP. Czy będzie podejście pod B? No powinno być podejście. Twist powinien fejkować longa, Nerds może też jakieś granaty i spróbować wejść, bo Ultimate powinien piknąć. No jednak nie pikuje. Aż jestem zdziwiony, że nie chce piknąć tego BSAB. Czy będzie kontakt? Będą próbowali jakoś zmieścić się przed Palakiem. Sprawdzone B po flashu. Poleciał smoke. Już abort chyba będzie.
Chociaż poleciał fake mida, fake long i będą chcieli wchodzić explodem na ten BSB. No ale tu Kalm jest sam, bo Westmelon jest przed bramą przy tej ustawce. Lecą granaty i tu może być zaskoczony. Tak, jest zaskoczony. Dobre wejście, idealne w timing. Bardzo dobry explode B z granatami. Jeszcze dolatującymi. Więc naprawdę dobre wejście od drużyny Liquid. Wreszcie się udało coś. Będziemy mieli 5-3. Kto jest iglem w Lynn? Szczerze ci powiem, że nie wiem, kto igluje w LYNN Vision. Nie wiem, kto igluje. Na pewno nie stary. Znaczy ja uważam, że za Siuchego dobrze zapisałeś, widzu, że Izak powinien dojść. Izak to by struktury zrobił drużyny tak, nie? Widzowie. Takie struktury by były. No, widzowie, mamy potencjalnego Bonda. Jest potencjał bardzo wysoki. 5-3. Drużyna Liquid wraca. Wraca do tego spotkania. Mam nadzieję, że tak będzie dalej. Zobaczmy Zakrek, agresja nam idzie. Czy Ultimate raczej nie powinien się tego spodziewać. Uhuhu, nie trafił, ale akurat tak uciekł ciałem do lewej mu. Troszkę niefortunnie dla Zakra. Na pewno nie jest zadowolony z tego, że taka sytuacja się wydarzyła. Smok na mida poleciał, też smok na dolny poleciał od CT. Westmelon na swojej pozycji, na rusztowaniu sobie stoi. Niewzruszony. Poleci fleszyk? No dobry fleszyk, ale Twist wie, że tutaj Emilia zajął longa. Jeszcze i druga osoba rzuciła mu flesza. Więc zobaczmy, czy będzie zajęcie longa, bo tu snajper będzie zawcelowany. Dobrze, jakby flash poleciał. Odważnie, odważnie wam powiem. No tak, ale jest refrag i jest wejście galą. I to ta runda będzie bardzo ciężka dla drużyny LYNN Vision, żeby takiego splita obronić. Stary jeszcze z Pokeballem. Emilia z fragiem. No ale odpowiada tu. Mamy sytuację 2 na 2. Westmelon skasowany też przez Nerca i mamy sytuację 2 na 1. Kalm. Czy będzie bohaterem, czy będzie Bondem na następną rundę? No zobaczymy. To był Palak? Co ty pierdolisz? Serio? Chuj tam, jeden pies. Mogę nie zauważyć, bo tu już dużo się dzieje. No i zobaczmy, czy Kalm da radę. Dla mnie Palak jak Pokeball. No i Kalm jednak zdobywa tego fraga. No i chyba runda ugrana. Nie, Palak, błędny Palak, ale Nerca, jak dzieciaka. No bardzo dobra runda od LYNN Vision. Powiem wam szczerze, że runda ta była nie do przegrania. Nie do przegrania, jak robisz taki split. Jak jedna osoba była w CT, a druga była w połowie longa. Nie wiem, jak oni tą rundę przegrali. No ale niestety, no zdarza się, nie? Tragedia. Wam powiem, tragedia, tak szczerze powiem. Co oni tu odpili, jakie tarło. Aż no pauzę da drużyna LYNN Vision, bo oni sami nie dowierzają, co się stało.
Dobra, wyjście longa. Zajęcie, ale zobaczcie, Siuchy sam wyszedł tego longa. Ustawka na gali. No tą galę muszą zawalczyć drużyna LYNN Vision. Jeśli nie zawalczą o galę, no to jest GG, bo znowu są w kleszczach, z dwóch stron będą zamykani, ale podkrócony trup jest, więc też dobra decyzja. Jeśli Nerd będzie cały czas zwlekał, no to co runda będzie. Za wolno gra drużyna, uważam, Liquid. Bardzo wolno. Rozbicie nade'em smoka. No ale też, że frag nie poszedł żaden, to jest fenomen. Ale dobry palaczek. Trzy osoby za smokiem w ogóle się chowają. Westmelon fragiem następnym. Ja wam powiem szczerze, zobaczmy ultimate'a, co on tutaj zrobi. 2 na 4 sytuacja. No ten ultimate to wychyli, czy on będzie baitował cały czas? Nie wiem, ten ultimate to powiem wam szczerze, że jest troszkę baiterem. Co jak co. No i niestety 7 do 3. Tamta runda, no zaważyła, można powiedzieć, o spotkaniu, co zamykali ten BSA. No i mamy 7 do 3. Dobra, znowu Nerds pobiegł midem. No powinien już chodzić galę. No zajmować to jak najszybciej. Właśnie, o to chodzi. Po palaku. Tutaj może być zaskoczenie. I explode z gali. Spróbować zrobić. Fake mid, lewo, prawo smoke. Właśnie, poleciały. Lewo, prawo smoke. I wejść galę. W tym momencie, zobaczmy, mamy wejście galą. Tak, jedną eliminacją. Czy to będzie drugą? Nie udaje mu się, jednak Naf lepszy z Nerdsem. Też zamknięcie od longa, no ale jeszcze Emilia w BS-ie, mogą się go nie spodziewać, tutaj nikt nie sprawdza, ale Emilia z jedną eliminacją, czy będzie druga? Ultimate. No Ultimate to chuja nie trafia, no i zostaje sam Nerds, który no raczej wyratuje ekipę. Nedzik nie trafiony, jednak nie, Calm z headem, 19 HP tylko, 8 do 3, dla drużyny LYNN Vision. I wam powiem szczerze, no robi się na tym majorze taka clown fiesta, że co te Liquid gra, to jest nieprawdopodobne, jak oni taką rundę mogą przegrać z typem zamykającym od longa, stary, wejściem galą po raz kolejny, takie rundy widzowie są nie do przegrania, naprawdę. Takie rundy są nie do przegrania. Co tutaj się dzieje w tym meczu? Po prostu. To jest taka clown fiesta, że to jest chuj. Dla mnie to disband zaraz tego teamu powinien być. Chyba że drużyna Liquid wróci po stronie CT, ale jeśli oni będą tak grali dalej, to za daleko nie zajdą na tym majorze. Nie rozumiem, czemu ludzie dawali LYNN Vision 0-3, a czemu nie? Bo nie wiem. Nie, na przykład nie rozumiem, czemu ludzie dawali Vitality 0-3. Mogę powiedzieć w tą samą stronę. Przecież ja mam ten pikiem, stary, to dla mnie zabawa, ty. Mam totalnie w dupie. Jezu, wy tym pikiem przejmujecie się bardziej, niż jakbyście kupon za stówę postawili, który i tak chuj znaczy. Dla mnie to przede wszystkim zabawa jest, no.
Dobra, no jest wyjście galą. Teraz ze smokami. Ale powiem wam, no tak, to nie ma fleszy za BS przy wchodzeniu. Co to kurwa jest? Tylko jeden flash poleciał, ale chujowe są te wyjścia, no nie potrafię zrozumieć, co odpierdala drużyna Liquid. No tam to na pewno zmiany muszą pójść. Na pewno zmiany muszą pójść, to jest nieprawdopodobne. To wejście, gdzie typy mają te dwa smoki i snajper może być celowany, to tu osoba jedna, i to prawdopodobnie snajper powinien robić, rzuca dwa flesze, jak gościu wychodzi ze smoka. Dwa flesze w te miejsce wybuchają, żeby snajper od pierwszego flesza się odwrócił, odwraca się i drugi wybuchał na pysku. Tak powinno wyglądać wejście po prostu, no. I tyle. I od razu wtedy ekipa już jest w tym miejscu i jest zajmuje site, no ale no, drużyna Liquid jednak no ma problemy z tym. Tam poleciał jeden flash. To jest za mało. Tam przynajmniej dwa flesze muszą pójść. Druga sprawa, ekipa Liquid to kupuje nejdy też w Tero. To jest też dla mnie fenomen. Tutaj to najdów aż tak się nie kupuje po stronie Tero. Można kupić jeden, dwa, ale nie więcej. No Franki ma rację, no. Ja nie wiem, jak można mówić, że wiedzą czemu, to jest w ogóle też clown fiesta. Już wiadomo, czemu Siuchego wyrzucili, stary. No jak Siuchy był, to Maus też dobrze grało, no. To jest takie płytkie myślenie ludzi, że to jest szok. Bardzo dobrze grali. Ale to nie jest wina Siuchego, stary, też, kurwa. No i on ma chujowy team. Przecież ten team jest 30 razy gorszy niż miał Maus. To nie można kurwa zwalać wszystko na Siuchego. Więc to jest taka beka kurwa z ludzi, że to jest szok. No ale Bartek, ludzie tego nie rozumieją, wiesz. Ludzie po prostu płytkie myślenie mają i kurwa najlepiej jest obarczać kurwa winą Siuchego i Snaxa i najlepiej to, ci ludzie, co chcieli Snaxa w drużynie, wszyscy kochali go, to nagle wszyscy go tak chcą w***ać. No to są takie chorągiewy, nie? Więc są ludzie to chuj się znają na grze tak na serio. Nawet nie wiedzą, co się w meczu dzieje, on tylko widzi rating i fraga, no i to co najwyżej. A nie zobaczy, że typ mu zafleszował, że typ mu robi miejsce, żeby te fragi zrobić. No nie, bo za głupi są niektórzy ludzie, no. Żeby patrzeć na takie rzeczy. No, dolny trup sprawdzony przez Zakra. W ogóle w szoku był Nerd, w ogóle dziwnie się ustawia, powiem szczerze, w tym dolnym. Zostawili go w dolnym trupie, dobrze Naf skrócił, trójkowo sobie na B-sie, no to nie, jest nie do odbicia raczej. Ultimate, to nie zdobywa fraga teraz. Dziwne, że nie zdobył tego fraga, ale Siuchy jest eliminacją jedną, drugą. Brawo, brawo Kamil. No i mamy 9-4. To jest teraz do powrotu, bo to jest do powrotu, jeśli pistol jest ugrany. No i zobaczmy teraz, czy ten fort będzie wygrany, czy nie. No bo już drugi fort przydałby się wygrać, bo dwa pistole ugrało Liquid. Czemu w ogóle ten Nerd jest sam w dolnym? Nikogo z gali nie ma? To też jest dla mnie k***a fenomen. Dziwne ustawienie. To jest, ej, nie potrafię tego zrozumieć. Czy oni się tam pokłócili, czy co? Co to w ogóle jest, że Nerd jest sam w dolnym i nie ma gościa od gali? Żeby móc zbejtować, czy nawet pomóc nade'em rzucić, k***a. No zazwyczaj tak k***a, normalnie drużyny grają. Typ sam k***a na forsie stoi w dolnym. Fenomen to jest jakiś. Co jest odpierdolone? To jest hit, ale no twist, no już dostał heada, Naf jest sam, już się mota jak gówno przy remblu i właśnie się wypi...
No on się rusza jak totalny bot, naprawdę. Ja nie rozumiem w ogóle, co się z tym człowiekiem stało. Naf był tak dobrym zawodnikiem. Fenomen, ustawienie. I to nie jest wina Siuchego, że Nert idzie sam i nikogo od gali nie ma. No to nie jest wina Siuchego, że taka sytuacja się wydarzyła. CS2 go zniszczył? No wiele osób zniszczył CS2, no. To jest normalne. Gra dla normików po prostu, co advantage pika mają. I biegają i strzelają i no to siada. No niestety, znowu runda z fiuta. 4-9 było. Siuchy się w głowie. No hajs dobry dostał, no słuchajcie. Wszyscy by poszli. No jeśli nawet masz skład i dostajesz dobry hajs, no to czemu ma nie grać? No cały czas chce być w obiegu, ale ja uważam, że tutaj no Ultimate na pewno będzie do zmiany i NAF też będzie do zmiany raczej. Nerds? Ciężko stwierdzić, zobaczymy, jakie zmiany zrobią. Może Nersa też zmienią, albo Nersa zmienią i Ultimate'a NAFa zostawią. Wie, no nie? Hades do Liquid? No ja nie wiem, oni raczej będą mierzyli snajpera jakiegoś totalnie tier 1, no. Nie wiem, czy Hades by sobie poradził. Na pewno uważam, żeby był lepszy od Ultimate'a Hades, ale raczej no Liquid chce mierzyć w tier 1 w ogóle wygrywać turnieje. To nie jest organizacja, żeby odpadać w grupach. To jest organizacja, żeby wygrywać wszystko przecież. Więc oni pieniądze mają. Uhu, dobry hedzik od Twista. 4 na 4 sytuacja. Dexter, a Dexter nie jest jakiś dobry, k***wa, stary. Nie rozumiem, jak ludzie widzą przez pryzmat jednego turnieju Dextera. Przez pryzmat jednego turnieju. Zobaczcie sobie, jak wcześniej grał. On nie jest jakimś super snajperem. Gra okej, ale no nie, no nie jest taki, żeby napisał, kierował cały czas drużynę. No i Naf też oddaje swoje życie. No jest po rundzie. Ciężko jest teraz snajpera znaleźć. Naprawdę jest ciężko. W tym momencie. Chyba gorzej jest niż Igla, na ten moment snajpera znaleźć, wam powiem szczerze. Iglów to już teraz troszkę jest, a snajpera takiego tier 1 ciężko jest znaleźć, żeby on napierdolał. Dobra, Nerds, co teraz wykombinuje? A, chuj wykombinuje. Zak jeszcze zabija Emilię. No i mamy 11 do 4. Znaczy nie no, jedyna osoba, która mogłaby tam dojść, no to tak samo do G2. No to Jamie jest dobrym snajperem, tak? Uważam, że on by sobie poradził i by dużo zmienił w zespole, no ale to angielski, nie? Ja nie wiem, on chce chyba grać u siebie w Rosji zawodnikami, zacznijmy od tego, więc raczej ciężko. No dobra, mamy przejęcie longa, jest ten znowu force, czy Siuchy, da radę coś zdobyć? Jest frag od Twista, Siuchy to samo. 11 do 5 raczej będzie. Raczej nie da rady Westmelonu grać rundy. Ja cały czas i tak wierzę, że tutaj ekipa Liquid da radę to ugrać. Ja cały czas wierzę, bo to jest do ugrania. Wiadomo, że oni Forza przegrali. Też zobaczymy, jak drużyna LYNN Vision zagra mecz.
Po stronie Tero, 11 do 5. Tych pieniędzy nie ma dużo w tym momencie. Będzie grany force, IMO. Raczej powinni force'a zagrać. I może być 11-7 wynik, nie? Ale Magnojesz to też nie jest jakiś super, przecież to jest rifler, stary, no. Przede wszystkim muszę znaleźć snajpera. Magnojesz też nie jest jakiś świetnym zawodnikiem. On tyle faili na też on strasznie nierówno gra. Zacznijmy od tego. No dobra, patrzmy teraz, czy wejście galą dadzą radę. Ultimate jest tutaj sam, to też ma przy... Siuchy ma flesza do pomocy. No i co? Dobrze, Ultimate nie wyrzucił tego palaka, ma tego lepszego. Sprawdzenie mida od Twista i Nerca na midzie. No będzie wyjście galą. Dobrze, jakby do CT Twist już rotował szybciej. No i Ultimate, musisz przynajmniej dwa fragi zdobyć, proszę cię. Masz palaka, poleci smoke, od razu palaka rzucaj. No już do GG. No i zobaczmy. No i osrany. No i takie wejście to... A ja w ogóle nie wiem, ja dawałem czwórkę i mi się w ogóle przełączyła typa na midzie, a normalnie czwórkę naciskałem. Nie rozumiem, co robił ogólnie to tutaj, w tym wejściu, to jest wina Twista ogólnie, nie? To jest wina Twista w 90%. Ja nie rozumiem gościa, czemu on stoi tu i patrzy. Jeśli mają dwóch graczy B, ty patrzy w te miejsce, jest mało czasu, nie ma smoka w CT i gościu patrzy tu zamiast pójść do CT i pomagać typowi z A. Nie potrafię tego zrozumieć, co Twist zrobił. Czemu tak się zachował? Dziwna sprawa, nie? Nie potrafię tego zrozumieć, nie? No mi ręce opadają. Gościu z A, z kałachem czy z M-ką bardzo mało szans ma zabić pięciu typa albo czterech, którzy mu wychodzą z gali. Kałach, dajmy na to Galil i Take. Bardzo małe szanse ma bez pomocy z CT, a z drąga, jeśli tu nie masz snajpera, to ten typ też nie jest tak łatwo zabijać tych gości. Ci mają o wiele łatwiej zabić typów. Jeśli tutaj też granatów nie mają za dużo, bo nie mieli za dużo granatów, ten jeden flash to fiut, tak może sobie w chuj wsadzić, no. Tutaj już dawno Twist powinien być, jak oni wychodzą z gali, napisać i wtedy z CT i potem Ultimate zabija za BS-a, no. No tak to powinno wyglądać. Jeśli nie masz smoka w CT, do chuj. Co to za rotacja jest? To jest fenomen! Co tutaj się dzieje w tym meczu? No jest wyjście longa, ale zobaczymy, jak tutaj Siuchy z ekipą się popisze. Dobra, popatrz. Od razu biegną, ostro, Siuchy z jednym fragiem, bez flesza też nikt nie ma, żeby rzucić, ale przynajmniej do Pokebola Emilia złapana, ale stary z headem, tutaj też zachodzi Zak. 2 na 2 sytuacja, jeszcze to była eliminację. BO3? No BO3 brakuje, tak, ale przynajmniej mamy... No nie będzie się podziewał, na pewno spodziewał starego piachu. Nie ma szans. No i Ultimate, no ma defa, ale raczej bez szans, bo paka jest na podest. Więc raczej GG.
Oj, 13 do 5. Beznadziejna gra Liquid. Tyle błędów, ja powiem wam szczerze, dawno nie widziałem. Dawno nie widziałem tyle błędów, jak w tym meczu Liquid. Jak oni grają. Każdy gra jakby solo. Jakie rundy oni przegrywali. Na Daście dwa razy mieli splita na BSA, long zajęty, gala zajęta. Oni taką rundę potrafią przegrać. To jest dopiero nieprawdopodobne. To jest po prostu niemożliwe, że takie rundy przegrywają. A rotacja w ogóle B ten force, kurwa, też, Jezu, no nie da się kurwa oglądać. Co to się kurwa dzieje po prostu. No nie da się. Po prostu nie da się. Co oni odpier... Ale to nie jest wina Siuchego, nie? To serio, to nie jest wina Siuchego przecież. To ludzie kurwa sami myślą, oni sami mają kurwa podejmować decyzje. Ich może powiedzieć, będziemy wchodzili tak i tak. I chuj, jakie granaty rzucasz, no to też ekipa powinna sama się domyślić też w wielu przypadkach. Jak masz takie kole frywolne, tak? No zobaczcie G2 dzisiaj, no ja... Ogólnie te cztery rundy, co oni przegrali, to jest nieprawdopodobne, jak oni zachowywali się w tych klaczach. Co ludzie myślą, no? Co oni mają myśleć, kurwa? Przecież nikt nie będzie mówił, kurwa, no wychyl lewej, wychyl z prawej, no tragedia. Nie da się tego oglądać. Jak oni wchodzą gale, mają fajnego kola z dwóch stron, jest domykany A, co tam lepiej powiedzieć? No nie, nic nie jest w stanie lepiej powiedzieć. No ja po prostu nie potrafię zrozumieć to, co się dzieje na tym majorze. Uważam, że ten major to jest najniższy poziom CS-owy, jaki widziałem. Serio. Najniższy poziom. To jest tragedia, jak ten major wygląda. Ja serio, nie potrafię tego zrozumieć. Co tutaj się dzieje na tym majorze? To jest nieporozumienie.